Marzysz o własnym miejscu w słonecznej Hiszpanii, ale obawiasz się barier? Brak znajomości języka, złożone przepisy prawne czy brak zaufanych kontaktów w Hiszpanii to częste wyzwania, które mogą zniechęcać Polaków do zakupu nieruchomości za granicą. Teraz Twoje marzenie może stać się rzeczywistością bez obaw i komplikacji. Mamy przyjemność ogłosić przełomową współpracę, która zmienia zasady gry. Północ Nieruchomości, jedna z największych i najbardziej zaufanych sieci agencji w Polsce, działająca od 27 lat, połączyła siły z DEVETOPER, największą platformą internetową do zakupu nieruchomości za granicą. Co to oznacza dla Ciebie? Zyskujesz komfort i bezpieczeństwo. W swoim mieście lub regionie możesz spotkać się z lokalnym, doświadczonym doradcą Północ Nieruchomości. Cały proces, od wyboru wymarzonej nieruchomości przez planowanie wizyty, aż po finalizację wszystkich formalności, będzie obsługiwany kompleksowo i w języku polskim. Kiedy już dokonasz wyboru, zespół DEVETOPER w Hiszpanii przejmie opiekę nad Tobą. Zostaniesz odebrany z lotniska i przez cały pobyt będziesz mieć wsparcie w procesie wyboru nieruchomości i sfinalizowania wszystkich transakcji. Gwarantujemy pełne bezpieczeństwo transakcji oraz wsparcie prawne i językowe na każdym etapie zakupu. Nie zwlekaj. Północ Nieruchomości zaprasza na niezobowiązującą konsultację, aby omówić Twój hiszpański sen. Przekonaj się, jak łatwo i bezpiecznie możesz zainwestować w swoją przyszłość w Hiszpanii.